Słuchajcie, jak widzicie, witam Was w wnętrze Laguny. Dzisiaj taki szybki filmik. Jakoś tak mnie naszło, że może nagram, a może komuś się przyda. Schowek, a więc można się łatwo myśleć, co będziemy wymieniać. Oczywiście filtr kabinowy. Jak wymienić filtr kabinowy w Lagunie? No, pokazuję. Słuchajcie, przede wszystkim otworzyć schowek, opróżnić go oczywiście z wszystkich niepotrzebnych dupereli. Tutaj znajduje się śrubka. Słuchajcie, także odkręcamy ją. Torksik bierzemy T20 i odkręcamy tego kręcika. O, ciężko idzie. <laughs> Ciężko idzie. Gdzie? No ale idzie, ale ciężko idzie, kurczę. Gdzieś się musi blokować. No dobra, już jest lżej. Jeszcze, jeszcze. Ok, zobaczcie. Taka śrubka z taką dużą podkładką wbudowaną. Warto jej nie zgubić. Dobra, tutaj mamy ten element, bo jakby nie wyjmujemy w Lagunie schowka całego jako z klapką, jak na przykład często się robi w innych samochodach, na przykład w Astrach <clears throat> lub jak ostatnio pokazywałem Wam w Maździe, tylko wyjmujemy jakby wkład tego schowka. Widzicie tutaj ten element, który chodzi i tutaj jakby ten dół. Zamykamy schowek. Słuchajcie, teraz pokażę Wam jedną rzecz od dołu. Tutaj. Tutaj, słuchajcie, jest taka jakby dekoracja, dywanik, prawda? I musimy go sobie tutaj, on jest na takich rzepach i na takim jednym kołku się tutaj trzyma. O, będzie widać? Chyba będzie widać. Także <clears throat> w sumie nie musimy go jakby całego się pozbyć tutaj, ale od dołu, jak włożycie rękę, to wyczujecie jakby budowę tego wkładu, tego całego schowka. Tutaj. Teraz spójrzcie.
O. Okay. Teraz przystępujemy do demontażu tutaj schowka. Słuchajcie, on się trzyma na zatrzaskach już, dwóch u góry oraz trzech na dole. Tutaj z tej strony, podświetlę, będzie chyba widać, jeden znajduje się tu, a drugi znajduje się tutaj. Słuchajcie, ja to sobie zrobię tak. Tutaj mamy taki ten otwór na lampkę podpietrzenia na schowkach. Także podważamy, jak zobaczycie od dołu, to wystarczy ten plastik jakby podważyć tutaj w dół. I jednocześnie palcami ciągniemy tutaj za ten wkład schowka, żeby nam wyskoczyło. O, zobaczcie, góra nam już wyskoczyła. Mam nadzieję, że to widać. Widzicie? Góra nam już... O, widzicie, jak wyskoczyła? A potem wam pokażę te zaczepy. Rękę wkładam właśnie przez to, że zdjąłem ten dywanik, jakby za ten dywanik i chwytam jakby za tył tego schowka, żeby go sobie bardziej tutaj i ciągnę go do siebie, żeby go sobie bardziej jakby wyciągnąć. Oczywiście trzymają na dole te zatrzaski, więc muszę je mocno szarpnąć, aż wyskoczy. Widzicie? Wyskoczył mi ten wkład. Ostrożnie go wyjmuję. Słuchajcie, tutaj od góry. Uważajcie, bo tu znajduje się, widzicie, włącznik światełka. Żebyście go nie urwali, można go zahaczyć i można go urwać. Tak więc delikatnie wyjmujemy tutaj schoweczek. Widzicie, to są te jego zatrzaski. O, trzy dolne i te trzy górne, co wam pokazywałem. Tutaj te górne tu wchodzą. I jeszcze takie prowadzenia są jakby. Te prowadzenia, może schoweczek na razie na bok. Te prowadzenia wchodzą tutaj nam. Zaś oczywiście sam filtr, spójrzcie, znajduje się tutaj w takiej kasecie. Bardzo to jest akurat fajnie tutaj rozwiązane, prawda? Dwie śrubki go trzymają, także bierzemy klucz i odkręcamy. Bierzemy, słuchajcie, ja używam takiej grzechoteczki 1/4 małej poręcznej z nasadką 5,5. O, odkręcamy oczywiście sobie jedna.
Druga. No, muszę powinno pójść ręką. Także chwytamy sobie tutaj za te wkręciki. Taka porada właśnie, jak można chwycić sobie końcóweczkę i to końcóweczką odkręcać. Jest dużo łatwiej niż chwytanie za sam jakby ten łebek od wkrętu czy śruby. Paluszków sobie można nie po... O. No zobaczcie, samo odpadło. Także taką klapeczkę demontujemy. Takie wkręciki wykręcamy. Dwa. No i wyjmujemy filtr. Oj, widzę, że tutaj już się tam nazbierało dziadostwa. O, bez odkurzacza się na pewno nie uda. A, zobaczcie. Powiem wam, że to chyba jest około 15, może trochę więcej tysięcy. Także jest tutaj trochę tego. Także filterek idzie do wywalenia. Tradycyjnie odkurzamy sobie tutaj, czyścimy i przystępujemy za chwilę do montażu. Więc możemy przystąpić do montażu. Pamiętacie naszą klapeczkę? Zwróćcie uwagę na strzałeczkę oraz jej napisy. Także bardzo fajna rzecz. Pokazane jest wyraźnie, w którą stronę jest przepływ, jak zakładać nasz filtr. Zresztą jest dosyć logiczne oczywiście. Powietrze zasysane jest z góry przez wentylator, no także przed wentylatorem już go filtrujemy, żeby do wentylatora nie leciał nam żaden, prawda, syfik. Wkładamy filtr. Taka może porada, ja go tak się staram włożyć o najpierw tak, w ten sposób, bo on też oczywiście nie jest tak na wprost z otworu klapki, tylko zawsze musieli coś udziwnić. No nie jest tak źle jak na przykład w Megance, prawda, ale jakoś jest tak jakoś dziwnie, także okej. Także zakładamy go, pamiętając oczywiście o tym, jak ma powietrze lecieć. Różne to oczywiście filtry mogą być, bo to w zależności od producenta. Tu akurat zakładamy taki. No dobra. Klapeczka. I oczywiście dwa wkręciki. Przykręcamy sobie tutaj o, światełko. Tylko sobie tu przyłapię je. Gdzie mam ten? I ten lewy.
No, ile się da, wkręcam oczywiście palcami, dlatego że to jest dużo szybciej niż od razu machać grzechotką. Naprawdę tu w Lagunie nie jest źle z tym dojściem. Zakładam grzechotkę, słuchajcie, i naprawdę bez siły. Pamiętam to, co chyba często w moich filmach powtarzam, ale bez siły. O, już. To jest plastik. Wkręcacie wkręta w plastik. Tu nie potrzeba zresztą żadnej wielkiej siły, no bo tutaj nic się nam nie trzyma. O, jeszcze taka może ciekawostka. Zwróćcie uwagę, tutaj znajduje się rurka od klimatyzacji nawiewu na schowek. Także jak zakładamy sobie tutaj nasz schoweczek, też warto pamiętać, żeby ten... O, jak to jest tutaj? Taką mamy, prawda, klapkę od nawiewu. Możemy sobie ją zamknąć, otworzyć. No dobra, to staramy się oczywiście trafić. Zwróćcie uwagę przy zakładaniu. Tutaj jest włącznik od podświetlenia schowka. Tu są otwory na te bolce prowadzące, co Wam pokazywałem. Żeby to wszystkim trafić, nie połamać tego. <clears throat> Także nic na siłę. I tutaj tak jakby najpierw dół staramy się włożyć, potem tą górę. Czyli ona nam powinna... O, zobaczcie, jak leciutko to wszystko wchodzi. Nie ma problemu. I to już się trzyma. To już się trzyma, naprawdę, tu już nic więcej nie trzeba z tym robić. No i wkręcamy tylko naszą jeszcze tutaj śrubkę. Kontrolujemy, czy na pewno żeśmy... Tu nie powinno być problemów oczywiście. Tutaj wszystko pasuje, czy ten wlot od klimatyzacji, czy przypadkiem coś tam się nie pokryło. I teraz dokręcamy jeszcze naszą śrubkę z kołnierzem, która przytrzyma nam już na 100% schowek. O, ją wkręcamy w taką blaszkę z gwintem. Także też tam bez przesady, jak już poczujecie opór, starczy. No dobra, wszystko. Filtr kabinowy wymieniony. Lagunka będzie chyba zadowolona. Dziękuję Wam za oglądanie. Polecam swoje przyszłe filmy. Do zobaczenia. Na razie.